Oczywiście są elementy, w których wyglądamy dobrze, są elementy oczywiście, w których mamy coś do poprawy, to jest normalne w okresie przygotowania. Jeśli nie mielibyśmy nad czym pracować, to byłoby coś nie tak. Wiemy nad czym pracować na pewno i wczoraj mieliśmy konkretne wytyczne, nad jakimi elementami mamy się skupić. Dzisiaj było podobnie i myślę, że jeśli będziemy szli w tym kierunku, powoli poprawiali te elementy, to już na za tydzień będzie już ta optymalna, wysoka forma naszej drużyny. Ja też nie widziałem liczb, na gorąco ciężko mi ocenić, ale może rzeczywiście rzucało się parę rzeczy w oczy, natomiast najważniejsze jest to, aby iść do przodu, aby robić postępy, aby zgrywać się, bo mamy jeszcze momenty nieporozumień. Także myślę, że będzie tylko lepiej i ta optymalna forma na Gdańsk, o czym cały czas mówimy, z tego nas proszę rozliczać. Już ten okres grania meczów sparingowych to już jest taki okres łapania świeżości. Myślę, że już jesteśmy na 80% przygotowani, także te następne dni już będą takimi rzeczywiście, gdzie my skupimy się tylko i wyłącznie na siatkówce i myślę, że będziemy zarówno w dobrej fizycznej formie siatkarskiej, jak i mentalnej. Taki szkielet, bo powiedzmy kręgosłup drużyny już się trochę wykrystalizował. Myślę, że było jasne, zawodnicy, dzisiejsza szóstka i wczorajsza szóstka niewiele się różniła, także są tam jeden, może dwa znaki zapytania, ale myślę, że już ten, tak jak mówię, ten kręgosłup drużyny już jest ustalony, także dlatego było teraz przez te dwa mecze zgrywanie, co będzie jutro, zobaczymy, jaki będzie pomysł trenera, czy da im odpocząć, czy będzie trochę zmian w wyjściowym składzie, czy będziemy grać tak samo, tego jeszcze nie wiemy, dowiemy się wieczorem. Myślę, że inne drużyny nam mogą zazdrościć, bo naprawdę turniej towarzyski przed ważną, ważną imprezą, a tutaj udało się zapełnić halę, jest fantastyczna atmosfera, wsparcie kibiców jest naprawdę odczuwalne. Także bardzo im dziękujemy, mamy nadzieję, że w Gdańsku równie licznie przyjdą i że jutro równie licznie przyjdą, będą nas wspierać, a my zrobimy wszystko po to, żeby dobrze się bawili i przede wszystkim cieszyli z naszych zwycięstw.